Cześć! Dzisiaj Wam pokażę swoją fryzurę, o którą mnie tak dużo osób ostatnio pytało. Miałam dzisiaj plan zrobić tyle filmików, ale oczywiście cały dzień dzwonili do mnie mama, nie wiem, tata, brat, wszyscy. I miałam kolega przyszedł na kawę i dopiero teraz po południu postanowiłam się zebrać i to zrobić. Fryzura będzie bardzo łatwa. Naprawdę dziecinnie prosta. Sorry za mojego tutaj przyjaciela na brodzie. Musiałam się wysmarować trochę tym bronzerem, bo tak patrzę, w tym świetle wygląda bardzo blado na kamerze. I co będziemy potrzebować? To parę wsuwek do włosów, szczotka albo grzebień. I to wszystko. Oczywiście musimy wyczesać włosy, rozczesać je. Moje włosy są dzisiaj trzydniowe. I co robimy? Piękny tutaj będzie wygląd. Na początek właśnie oddzielamy tutaj z przodu, tak mniej więcej tyle. A te wszystkie włosy to mam z tyłu. I nawet tą fryzurę miałam ostatnio w piątek i koleżanka mnie pytała: Aga, jak ty to zrobiłaś, że te włosy ci tak nie wychodzą? Dlatego może, że nie są świeże. Jakby były świeże, to strasznie to dziwnie wyglądało. I co teraz robię? Odwrócę się do was tyłem. Ciekawe, czy to będzie widać. Tak. I co robię po prostu tutaj? Skręcam banana. Czyli taki kok francuski. I co robię? Przeciągam go w tą stronę tutaj. Ten mi tu wchodzi. I teraz tymi trzema wsuwkami ja mam się paznokcie zrobić. Miałam tyle rzeczy w domu zrobić. Tak. To tył. Teraz przód. Zawijamy skrętasa w ten sposób. I go tutaj wsuweczką wbiję. Tutaj w sumie można by było je trochę przytapirować tam z tyłu. Tutaj ładnie wyszło, ale z tej strony mi się nie podoba. Jeszcze może odwinę go. I jeszcze raz. W ten sposób. Tak wyżej go po prostu zaczepiłam. Tak wygląda z boku. Tak wygląda z tyłu. Widzicie? Proste, 3 sekundy i fryz gotowy. Tada! Oczywiście dajcie znać, czy się podobało, czy nie. I do zobaczenia.